Witamy serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Drugi film wprowadzający do warsztatów z Wiktorem, które się odbędą we Wrocławiu. Tutaj znowu termin będzie podany w opisie i wszystkie szczegóły tak samo. Poprzednio omawialiśmy sobie formułę takich zajęć, w czasie których możemy jakby sobie odpowiedzieć na temat celu misji. Tutaj dałeś pewien taki pomysł, znaczy taki, taki przykład wizualizacji, która jed-, jest jednym z elementów tych takich zajęć z tobą. A dzisiaj w tym odcinku chciałbym, chcielibyśmy przybliżyć temat narodzin.
Narodzin fizycznych, tak.
Mhm.
Co prawda ja prowadzę osobny warsztat, to się nazywa Wewnętrzna Odyseja, który jest poświęcony fizycznym narodzinom, ale e, tak czy inaczej na tym warsztacie o misji niejako w tle my pracujemy nad narodzinami fizycznymi. Dlaczego? Ano dlatego, że e, narodziny są naszym pierwszym doświadczeniem w materii. E, ten pierwszy raz. To są nasze narodziny fizyczne. Odkrycie i realizacja misji to są nasze narodziny duchowe. Tak się stało, że jakieś pięćdziesiąt lat temu, niezależnie od siebie, wielu ludzi, terapeutów e, pracujących nad e, rozwojem osobistym odkryło, że narodziny w naszej psyche są skojarzone z cierpieniem. To była praca Grofa, Janowa. No, powstał wtedy ruch oddychania świadomego, ten cały ruch nad wagą narodzin w ogóle zmienił, zmienił się kontekst narodzin, powstały prace Frédérick Leboyer, nieżyjący już, ciągle żyjący Michel Odent, ma teraz dziewięćdziesiąt lat, dziewięćdziesiąt dwa chyba już. Także to był wtedy ten ruch, który, który zwrócił, z jednej strony chciał uzdrowić tą przestrzeń narodzin, a z drugiej strony zaczęły się pojawiać inicjatywy przywracające narodzinom no, im cześć jakby, bo dotychczas to było jakby od, takie bardzo mechaniczne odcinanie kiełbasek, natomiast to jest zupełnie inna bajka. My jesteśmy istotami duchowymi i, i ten aspekt w ogóle nie był brany pod uwagę przy narodzinach. A dlaczego to takie ważne? Ano dlatego, że ponieważ to jest pierwsze doświadczenie i ono jest związane z traumą, więc ono rzutuje też na to pierwsze wejście w misję. Podświadomie, znaczy, bo to jest też pierwszy raz. Chcemy zrealizować i w ogóle na wszystkie pierwsze ważne razy w życiu. Coś osiągnąć, jakiś wielki cel, taki rodzaj rytów przejścia, czy e, przejście z, no, z liceum do, na szkoły wyższej. Te, te wszystkie ważne elementy mają z tyłu koloryt narodzin, a szczególnie jeżeli te narodziny były, co często się dzieje, źle przeżyte. To znaczy Zostało stwierdzone empirycznie, że pracując z oddechem ludzie pracowali nad tym, że no, wyciągamy wnioski, wnioski negatywne. To zapada nam w psychę, gdzieś tam w podświadomość, ale te myśli, te przekonania nami kierują, czy też nas ograniczają. Na przykład jedno z nich może być: życie jest walką. No bo dziecko się przedziera, załóżmy, przez kanał rodny i walczy o życie niemalże. To jest walka na śmierć i życie i wyciąga wniosek, choć nie musi. Ale może wyciągnąć wniosek i często tak się dzieje, że życie jest walką, albo że przyjemność i ból są nierozłączne. I w związku z tym to jest rodzaj programu, a program to jest co? Samospełniająca się przepowiednia dopóty, dopóki my sobie nie zdamy sprawy, że to jest program i że można to zmienić. Bo tak to mówimy, no ja taki jestem. Na przykład yy, dziecko, matka wstrzymuje z jakichś powodów yy, yy, poród. No, znaczy, no, yy, czy to się boi, bo coś tam doświadczyła w przeszłości, czy to są okoliczności zewnętrzne, w każdym bądź razie wstrzymuje poród. Jak to działa na dziecko? Duże szanse, że dziecko będzie się spóźniać. No i teraz rodzice mają dziecko, które się spóźnia, rodzaj prawdziwej plagi. No, gdzie wszędzie, gdzie nie pójdzie, się spóźnia. Jaki ty jesteś? Co, nie możesz normalnie przyjść na godzinę, a to jest jakby silniejsze od niego, no bo to wpisane w komórki. I dopóty, dopóki człowiek sobie nie zda sprawy, że może to uwolnić, że to jest schemat narodzin, bo rozpuszczalnikiem jest świadomość. Jak sobie podczas na przykład oddychania to uświadomisz, no to potem to stopniowo od ciebie odchodzi i widzisz, i potem zaczynasz zupełnie no, wyprzedzać ten schemat, wchodzić świadomie w życie, w tę interakcję. I też rodzice, wiedząc, mając taką wiedzę do dyspozycji, już nie, mo- nie mogą powiedzieć, ty taki jesteś. Tylko widzą z całym współczuciem, że no, to po prostu jest schemat i to można, można się z tym pożegnać. Czasami to może być potrzebne, warto się spóźnić, dobrze, ale, nie, ale tutaj jesteś więźniem, rodzajem więźnia schematu. No i ta praca nad przekonaniami, która się też dzieje podczas warsztatów, pozwala, ponieważ stajemy się ich świadomi, rozpuścić te schematy. I to jest cały sens tego wszystkiego. Dlatego mówię, że pośrednio pracujemy nad schematami narodzin. Chociaż taki właściwy warsztat to jest inny, który być może w przyszłości będziemy mogli sobie zrobić na temat narodzin, to jest właśnie wewnętrzna odyseja, gdzie pracujemy wyłącznie nad narodzinami fizycznymi.
Wiesz co, interesuje mnie w sumie dosyć, dosyć ten temat, jakbyś troszkę go rozwinął, dlatego że dla mnie to jakby jest taki bardzo naturalny powrót do tego, co kiedyś było. Ja po prostu uważam, że te, powiedziałbym, taki pierwotny wdruk to właśnie w tych społeczeństwach wioskowych, rodowych funkcjonowało, gdzie była ta mądra kobieta, która która razem z kobietami przygotowała to przyjście nowego człowieka.
Tak.
To było bardzo istotne w atmosferze może miłości, może spokoju, ciężko powiedzieć, ale generalnie na pewno to było takie wydarzenie, które było bardzo istotne. Przynajmniej z tych różnych opowieści, z tych naszych, naszego kręgu kulturowego, to pamiętam, że to było naprawdę bardzo, bardzo ważne i y, ludzie się mocno do tego przygotowywali. I tutaj patrzę się na ten wiek dwudziesty, właściwie dziewiętnasty i dwudziesty, kiedy już mamy jakby takie doniesienia, że właściwie jeśli chodzi o, o narodziny, zostało to zinstytucjonalizowane, czyli wchodzimy właściwie w takie programowanie i hodowlę matrixową. Bo w tej chwili te szpitale to są takimi miejscami, powiedziałbym, mało um, rozwijającymi.
Tak, tak, tak.
Tam jest bardzo dużo traumy, bólu, kobiety często niestety no, są poronienia, są różne historie podtrzymywania. Ja wiem sam po mojej żonie, która te pierwsze dziecko to tak rzeczywiście długo, długo się męczyła i tam różnie bywało i teraz też wiemy, że, że te przeżycia mocno się odbiły na naszym nerwusie, bo, bo to takie sytuacje wychodzą.
Mhm.
I teraz to były badania francuskich naukowców?
Tak.
Bo mówisz dwóch, dwóch naukowców, tak?
Tak, Frédérick Leboyer, to jest Narodziny bez przemocy, taką, taki klasyk, to jest tłumaczone na polski.
Mhm.
I Michel Odent, to też książka Odrodzone narodziny, zdaje się, to jest tytuł, zaraz powiem dokładnie. Eee, Odrodzone narodziny, jak powinny rodzić się kobiety. To jest chirurg, który przekwalifikował się na, na mm, położnika i zrobił genialną pracę.
Mhm.
Otworzył pod Paryżem klinikę Pithiviers, która stała się pionierską na skalę światową, żeby kobiety miały przestrzeń własną, żeby mogły rodzić jak chcą, jak chcą, w sposób, jaki wybiorą.
Mhm.
Różne przestrzenie były do dyspozycji, woda na stojąco, no co tylko i specjalne pokoje takie.
A powiedz mi, czy był chirurgiem, skąd się wzięła u niego ta potrzeba zmiany albo dostrzeżenia? Bo to wiesz, musi być jakiś impuls, skoro poszedł...
No impuls na pewno był, ja w tej chwili nie pamiętam. I, i, i nie wiem, czy w tej książce Odrodzone narodziny, którą czytałem, czy on o tym mówi, skąd to się wzięło. Ale kilka książek wiadomo jest na pewno gdzieś wspomina, bo to rzeczywiście ważne pytanie, skąd się to przekwalifikowanie wzięło u niego.
Wiesz, generalnie jakby, znowu wiesz, jest taka pętla, prawda?
Tak.
Czyli wychodzimy z tego stanu naturalnego, wchodzimy w ten stan szpitalny, gdzie no, warunki są takie, jakie są i ludzie zaczynają dostrzegać A co on dostrzegł? Czy, czy on, nie wiem, czy pamiętasz w ogóle, jeśli co, co było taką genezą y, tej zmiany?
U niego.
No, znaczy u tych, u tych, u tych pisa-, u, u tych, u tych akurat autorów tych książek. Bo wiesz, mnie interesuje, dlaczego się pewne procesy dzieją. Bo wiesz, no, my często opieramy się w tej naszej tak zwanej alternatywie na przeczuciach, na wizjach, a mało jest jakby takich naukowych prac, dociekań, czyli w empiryczny sposób pokaz-, ktoś, ktoś stwierdza, no kurczę blade, nie działa to, to nie jest tak, musi nastąpić zmiana. Szuka, szuka i nagle mówi, to co było kiedyś jest dużo lepsze niż to, co myśmy wywalili do góry nogami. Tak przynajmniej ja to widzę, akurat ten, ten aspekt jak naszego życia.
Mhm. No, jak mówię, odpowiedzieć ci na to pytanie nie potrafię, ale poszukam z przyjemnością, bo to jest istotne. Wiem tylko, że oni tą pracę zrobili. Um, I wiem też, że ten być może po prostu chcieli sięgnąć do źródeł, ponieważ ten współczesny typ narodzin, który się serwuje kobietom, no to to jest zupełnie no, <laughs>
Dehumanizacja.
no dehumanizacja, przeciwna wszelkie, wszelkiemu życiu. To już zrobili z tego taką patologię, narodziny są po prostu chorobą. Już nie ma ciężarnych, są tylko pacjentki. Tak więc yy, myślę, że zdroworozsądkowo może po, po, początek takiego impulsu, że to jest niewspółmierne w ogóle. Jak można w chwili poczęcia nakładać taki, no, takie, takie dyby pojęciowe. Ja, ja może zacytuję. Napisałem, znowu powracam do książki, którą serdecznie polecam, Klucze Suwerenności. I tam napisałem artykuł Narodziny Kosmiczne Misterium. I tutaj wymieniam to, to co się no tak serwuje kobietom od razu, od tak, jeżeli, jeżeli wejdą w cały ten, ten, no, w ten kontekst szpitalny i na, narodzin. A więc galopująca medykalizacja, interwencjonizm, częste badania przedporodowe, krew, mocz, U S G, rutynowe zakładanie szwu okrężnego na szyjkę macicy, leki, środki uspokajające, sztuczne hormony, różne rodzaje znieczulenia, epizjotomia, kleszcze, punkcja owodni, cesarka, inkubatory, podawanie sztucznej oksytocyny i tak dalej. No w ogóle się człowiek zastanawia, że jeszcze kobieta potem wychodzi żywa. Jak to wszystko się... No jednak mówię, od tamtych lat, czyli to już pięćdziesiąt lat trwa, no i tak, to wiele się zmieniło, jest cały ten ruch nowych narodzin jakby. A cały ten system narodzin, który my mamy, to zaczął się mniej więcej od Ludwika czternastego, kiedy kobieta została, że tak powiem, przewrócona na plecy. Bo kobiety rodziły na stojąco, a Ludwik czternasty chciał sobie zobaczyć, a ponieważ to był ten, który nadawał ton całemu społeczeństwu, jak jego potomek przychodzi na świat, więc położył sobie tą kobietę, z którą był, nie wiem, jakaś królowa, czy Czy nałożnica dworska, no, chciał zobaczyć, jak przychodzi dziecko na świat. I od tego czasu dzieci zaczęły się rodzić właśnie w ten sposób. A to jest, jak słusznie zauważa Michel Odent, ten doktor od narodzin, dla kobiety najgorsza pozycja, jeżeli chodzi o narodziny. Po pierwsze, nie czuje swojej mocy, po, po drugie, macica uciska na wszystkie naczynia krwionośne, krew nie dochodzi do dziecka, także no, od tego się odchodzi powoli. Są miejsca, gdzie można rodzić w sposób naturalny, tak jak kobieta czuje.
No, czyli co, każda kobieta mm, czuje, jaka jest dla niej pozycja najlepsza?
Ja myślę, że tak, jeżeli, no, jeżeli jest w kontakcie ze sobą.
Mhm.
Bo oczywiście żyjemy w pewnym społeczeństwie, które stara nas się oddalić od siebie, cokolwiek to znaczy. Ja myślę, że każdy intuicyjnie rozumie. No po prostu stajemy się rodzajem maszyn i o to im chodzi. A jeżeli ktoś, no, jest w kontakcie z swoim sercem, to wie, co mu trzeba. Fundamentalnie pozycja stojąca, taka lekko przykucnięta jest, no, najlepsza, ale można w, w różnych, można też rodzić w wodzie, on tam też to wprowadził. I był też Rosjanin Igor Czarkowski, który w tym czasie pracę robił narodzin w wodzie. Miał swoje metody, takie trochę dzikie. No, a w każdym razie, jak mówię, no, to, to, jest, to są informacje, które ja mam wtedy, kiedy się tym zajmowałem, to jest trzydzieści dobrych paru lat temu. Teraz się mnóstwo zrobiło, jest praca Tonetti Władimirowej i są inne, Maskin zdaje się nazwisko innej kobiety, która zrobiła też mnóstwo pracy na ten temat, także książek jest sporo, można znaleźć, ekstatyczne narodziny i tak dalej.
Mhm. Znaczy, generalnie główna esencja, jeśli chodzi o tą, tą część twoich zajęć, jeśli chodzi o narodziny, polega na czym? Że jakby pozbywamy się tej, tej traumy, którą, którą mieliśmy właśnie poprzez ten systemowe narodziny, takie w czasie hodowli matrixowej.
Tak. Tak, część odchodzi. A czasami, bo czasami na przykład bywa tak, że kobiety miały takie znieczulenie, które aż wchodziło w noworodka. To się nazywa peridural po francusku, ja nie wiem, jak to się nazywa po polsku. No i wtedy to aż czuć, że to, to opuszcza komórki, to, to, ta substancja znieczulająca, to taki zapach specyficzny. A fundamentalnie chodzi o to, żeby porzucić się, bo jakie by nie były narodziny, no to też warto podkreślić, jakie by nie były narodziny, wnioski należą do nas. To jest tak jak z tymi przykładem z dwoma dziećmi małymi, tam pięć lat czy ile, biegną nad brzegiem morza, fala przewraca jedno i drugie, jeden leży i płacze i mówi mama, mama, a drugi wstaje, biegnie i chce się bawić. No, każdy wyciąga własne wnioski, także i tu można wyciągnąć, jest, jest pole do wyciągania wniosków, że tak powiem. Jednakowoż często to jest trauma, zresztą nawet Budda powiedział, no narodziny to cierpienie.
I, no, i podczas takiej sesji oddechowej zawsze coś odchodzi. Co? Tego nie można skwantyfikować. To jest, no, dzieje się, w życie się otwiera w delikatny sposób, jakby się miało wrażenie, że no, jest, jest nas więcej w tym ciele. Możemy coś zrobić, mamy odwagę zrobić ten krok mały, a co jest małe, co jest duże, ale mamy, mamy, możemy go zrobić po czymś takim, czegoś, czego nie robiliśmy wcześniej, bo się baliśmy. Tak więc wszystkie te oczywiście ograniczające myśli mają oparcie w strachu i dlatego mówię, baliśmy się.
Znaczy wiesz, myślę, że generalnie jakby połączenie matki z dzieckiem, kiedy matka czuje duży stres, bo to jednak nie są takie warunki miłości, szpitale, w których personel, a szczególnie w tych czasach, w tej chwili, myślę, że właśnie covidowych, to z miłością się rzadko spotykamy. <laughs> Raczej, raczej to już nie jest to, co trzeba, więc no po drodze sam powiedziałeś, że badania mają tych pięćdziesiąt lat już, te prace?
Tak, to będzie ty, tak.
Czyli lata siedemdziesiąte, siedemdziesiąte, więc ja też jestem rocznikiem, który już w szpitalu <laughs> był, jak to się mówi, rodzony, więc, więc myślę, że też gdzieś tam druk mamy.
siedemdziesiąte, tak.
I to jednak jest według mnie ważne, bo właśnie ten element życia po prostu, wiesz, w tym środowisku wodnym, w ciąży, kiedy te nasze matki, no, też miały jak, jakąś dawkę stresu. Teraz czasy tak przyspieszyły, że ta dawka jest coraz mocniejsza i szczególnie te młode matki chyba są, na, znaczy tak moim zdaniem są narażone na jeszcze większe ciśnienie niż to było kiedyś. Chociaż każda epoka ma swoje problemy i jeśli my zapominamy o tym, że to powinno być robione w takiej najlepszej atmosferze, ten okres i ciąży, i porodu, to, to myślę, że właśnie to jest to.
Tak. Tak, tak, to...
Jest to. No, wiesz co, no, każdy ma swoje pętelki, jak ja to nazywam, i każdy powinien się nad nimi zastanowić. Oczywiście to też może być okazja dla tych ludzi, którzy no, nie będą na tym, na tym warsztacie, żeby popracowali nad tym, czy jakaś ewentualnie jest też jakaś taka formuła, która pozwala im troszeczkę jakby wejść w ten okres narodzin i, i, i jakby pomału zobaczyć, co tam się złego stało. Czy to jednak już jest praca zespołowa i grupowa w czasie takiej właśnie z, mm, pracy praktycznej u ciebie?
To ja myślę, zależy od człowieka, bo niektórzy, żeby wejść w nowy materiał, potrzebują go, potrzebują go ogarnąć mentalnie. No więc w tym celu są książki, które o tym piszą, jak książki Michel Odent, Frédérick Leboyer.
Mhm.
I też jest jedna książka poświęcona, a autorki nie pamiętam, to kobieta napisała, schematom myślowym, które pojawiają się podczas określonych typów narodzin, bo jest dwadzieścia parę typów narodzin, możemy się narodzić na różne sposoby.
Czy to wcześniak, czy to późniak, no, e, czy to tyłem, e, czy to pępowina wokół szyi. Są różne typy narodzin i z każdym typem narodzin wiążą się określone schematy. Cesarka na przykład. I są dwa rodzaje cesarki tam, e, no, że tak powiem, naturalna, czy też zaplanowana, po prostu dla wygody, dla wygody matki czy personelu medycznego. Są i takie cesarki. W związku z tym my wyciągamy pewne wnioski na temat życia. Na przykład wnioskiem z taką cesarką może być, moje potrzeby się nie liczą, no bo naszą potrzebą jest wyjść w świat, tu jest kanał rodny, tam jak czeka no, nowe życie, a tutaj przychodzi ktoś i ci wyjmuje po prostu, no bo mu się podobało. Więc wniosek gdzieś moje potrzeby się nie liczą. I wobec tego w życiu dorosłym taka osoba może mieć tendencję zapominania o swoich potrzebach albo nawet nieznania swoich potrzeb. I jak człowiek zaczyna pracować nad tym schematem, czy poprzez oddech, czy zdanie sobie sprawy, uświadomienie, to to odchodzi i zupełnie no, życie się otwiera. Jakby no, część była zamrożona przez, ten, przez tą problematykę. I jak mówię, każdy schemat narodzin, każdy sposób narodzin ma swoje schematy.
Właściwie to cała nasza historia tego życia, powiedziałbym, młodego człowieka, czyli praktycznie ja jednak biorę ten okres, kiedy no, tworzy się ten człowiek w ciele matki, bo tutaj jednak to programowanie jest bardzo istotne i te wszystkie, powiedziałbym, sytuacje stresujące kobiety ciężarnej wpływają na dziecko i to jest ewidentne, tutaj nie trzeba nic udowadniać. Potem, jak powiedziałeś, taki pierwszy okres startowy to jest właśnie ten skok w życie, czyli pierwszy haust powietrza i, i tak jakby ta cała atmosfera dookoła, czyli to jest taki, powiedziałbym, pierwszy naoczny wdruk, wdruk w, nasz, w, nasz, w, w kształtowanie naszej, naszej osobowości. No i potem jest okres już od dzieciństwa, kiedy to rodzice w największym stopniu no, programują to dziecko.
Tak.
Także wydaje mi się, że rzeczywiście to jest taki no, bardzo istotny, bo to jest początek tej drogi i czasami taka praca nawet indywidualna, bo ja mówię cały czas, niektórzy skorzystają, niektórzy nie skorzystają, ale być może nawet to nagranie będzie jakby takim, powiedziałbym, bodźcem do tego, żeby samemu zastanowić się, no, jak to wyglądało, co się, co, co się działo, nie wiem, rozmowa z matką, jeśli jest taka możliwość na ten temat, jak to, jak wyglądał ten poród, być może pewne wnioski samemu można wyciągnąć.
Tak. O tak, jeżeli jest możliwość, to tak.
Ja zawsze powtarzam, że chciałbym, żeby te nasze audycje były jakimś takim bodźcem do działania i do zastanawiania się nad sobą, bo my w pędzie tego życia często zapominamy o ważnych elementach, które dopiero po jakimś nagraniu, po rozmowie z kimś, mówię, no tak, przecież ja to mogę sobie sam zobaczyć, sprawdzić, zastanowić się, czasami przepłakać, czasami pośmiać się, czasami powspominać i to może nawet pęknąć albo pstryknąć, jak powiedziałeś, nagle intuicyjnie poczułem, no tak, no kurczę, mama była akurat, nie wiem, zakochana, czy po kłótni z, z ojcem, a, a, ja, a ja taki jestem właśnie. Bo to chyba wszystko gdzieś tam się łączy, prawda?
Tak.
Ja wrzuciłem nazwę tej kobiety, która napisała tą książkę, poszukałem, tutaj ma napisane. Ja oczywiście, jak, jak ten film się pokaże, to wrzucę te, te książki wszystkie, ale jakby ktoś chciał, to jest Robyn Fernance się pisze, a tytuł jest Narodzić się. Jak okoliczności porodu wpływają na twoje życie.
No to co? Myślę, że na tym zakończymy ten odcinek. Oczywiście pełna informacja na temat y, zajęć z Wiktorem we Wrocławiu jest w opisie pod filmem, a dla drążących temat, którzy nie będą mieli okazji, albo po prostu stwierdzą, że to nie dla nich, a temat ich zainteresował, to powiedziałeś już, jakie jest nazwisko i tytuł. Ja postaram się to w opisie, na opisie załączyć, jak, jak nie zapomnę, a jak zapomnę, to proszę mi tam w komentarzach przypomnieć, to ja wtedy cię zdopinguję, żebyś mi to wysłał mailem, bo no niestety czasami nie, no nie mam aż tyle czasu, żeby to wszystko zaplanować i popilnować. I cóż, dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Myślę, że dla mnie to też był taki element zastanowienia się i przypomnienia, że są jednak takie ważne startowe elementy w życiu człowieka i te takie, powiedziałbym, daty kluczowe należy brać pod uwagę, patrząc się taką, taką robiąc retrospekcję swojego życia, bo to jest jednak ważne.
Dziękuję, dziękuję. Dzięki.
Dziękuję bardzo.